Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli oczywiście zadłużone gospodarstwo, no ale to jeszcze nie koniec tych wszystkich rzeczy, no bo niestety nasza Sipma się po prostu zepsuła, po prostu nie dała rady. Pamiętajcie oczywiście, żeby udostępnić ten filmik, zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, bo na 22 tysiące subów zostanie wydany ten oto Ursusik. Ale to mniejsza o to. Tego obornika nam jeszcze troszeczkę zostało, będziemy to wywozili na live'ach, no ale jak widzicie, ta prasa po prostu nie wytrzymała obciążeń tego wszystkiego prasowania, bo no powiedzmy sobie szczerze, dużo tych pól było do prasowania. No i wszystkie klapy pootwierane, sprawdzamy, szukamy tak naprawdę co poszło nie tak. No ale to jeszcze nie wszystko, bo tak będziemy sobie brali dzisiaj na główny ciągnik do roboty tą 40, tak troszeczkę, żebyście jeszcze popatrzyli na nią przed wydaniem, bo zostało 400 tylko subów, także no parę udostępnień i po prostu mamy to. No i widzimy się dzisiaj na live o 20, od razu wam mówię na wstępie, 20, 20:30, coś koło tego. A my sobie polecimy do sąsiada, bo już dzwoniłem do niego, czy możemy pożyczyć inną Sipmę, troszeczkę większą. On ma tam większe ciągniczki, ma też 60, ostatnio u niego kosiliśmy. I miejmy nadzieję, że po prostu ta nasza 40 już taka no wynurana, powiedzmy sobie szczerze, no bo już jednak rok jest jaki jest, no to sobie poradzi z tą Sipmą. To jest Sipma do belek okrągłych, tyle wam mogę powiedzieć, a zaraz zobaczycie to wszystko na własne oczy. Jedziemy dzisiaj też i na największe pole na naszym gospodarstwie, nie ma większego, no po prostu nie mamy większego, tak samo większych kawałków też i nie mają sąsiedzi. My mamy to po prostu duże, duże pole, bardzo długie, może takie dosyć wąskie, ale długie. Dobra, tutaj jak widzicie stoi sobie 60, więc ja widzę maszyn tutaj nie ma, wszystko pochowane i to jest ta Sipma, którą sobie pożyczamy od sąsiada. No niestety tylko i wyłącznie pożyczamy, no bo trzeba będzie ją po prostu oddać, żeby się sąsiad nie denerwował. Dobra, podczepmy od razu, to sprawna wszystko, jest to Sipma, jak widzicie, 1221 Farma Plus, tak to wygląda, takie żółte boki. Umyta, gotowa, chociaż sąsiad mówił, że wczoraj tak czy siak nie uprasował, wejdźmy sobie na spokojnie. Nie wiem, czy wam pokażę całe pole, no bo też tak jak mówię właśnie, no nie należy do najmniejszych i trzeba się liczyć z tym, że może po prostu wyjść tak. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, że no się nie uda tego zrobić. Też koło no 10 września zrobimy kolejny konkurs na FS-a 17. Oj, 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 na FS-a 19, 17 to już stara gra. No i będziemy coś w każdym bądź razie działać z tymi konkursami, żeby... No bo czemu nie macie dostać gry? A pytacie pewnie czemu 10, a nie na przykład już jutro. Wszystko działa, działa. No też i dlatego, że 10, jak wiadomo, no koniecznie o 10 nie jest wypłata, ale no wypłata z YouTube'a będzie po prostu i I można, powiem wam, że nawet z parnaście takich konkursów zrobić, ale to swoją drogą kiedy indziej, bo jeszcze dwa zostały tylko i wyłącznie, nie chcę też, wiadomo, to gra kosztuje 120 zł, także kupić 4 gry na takie 4 konkursy, no to jest prawie 500 zł, no to wiadomo, to jest no, troszeczkę tych pieniędzy faktycznie jest. Miejmy nadzieję, że ona będzie pipczała, że tu wszystko jest pięknie sprawne. No i tak jak mówiłem, pole mega długie, wszystkie kawałki już na wsi wykoszone. Tutaj kartofle widzę ktoś jeszcze ma, ale nawet ich nie ruszał. My kartofle swoje będziemy bardzo prawdopodobne, że w kolejnym odcinku już robić. Co to jest? Pipczy, pipczy, a nic z tego nie ma. Też wiadomo, że tych belek nie będzie nie wiadomo ile, ze względu na to, że to jest no jednak koszone. Za dużo tej słomy raczej w tym roku nie było. No i te belki najprawdopodobniej uciekną nam gdzieś w dół. Też tutaj jest problematycznie, bo deszcza były, to jest ogólnie już suche, ale no błoto w tych dołach co niektórych pozostawało. Zresztą to zobaczycie później i no może być ciężko, jeżeli chodzi o wyjazd w co niektórych miejscach. Ale linkę holowniczą w razie czego mamy, to możemy tą 30 podjechać albo nawet i zadzwonić po niego, to on w każdej chwili może podjechać i nas wyciągnąć. Akurat z tego przejazdu będzie najmniej słomy, ze względu na to, że tutaj było koszone taki skrawek, który został po prostu i header nie załapał wcześniej. Z tamtych przejazdów będzie więcej, miejmy nadzieję. I tutaj mamy ogólnie, no tutaj błota nie ma, o tam się dopiero zaczyna w tamtych miejscach. Także jak na razie możemy sobie na spokojnie jechać. No i dobra, przynajmniej całą szerokością zbiera, bo ta prasa Sipma, ta nasza, to tak troszeczkę średnio. Belki, kostki, które mieliśmy też oczywiście, no jeszcze nie są w całości pozbierane, co niektóre pola są już pokończone, ale to tylko i wyłącznie co niektóre. A tutaj jak widzicie będziemy mieli okrągłe, także pasowałoby też jakiś ładowacz mieć do tego. Cyklopem wiadomo, tego nie załadujemy, trzeba coś albo pożyczyć, albo nie wiem jak to będziemy ogarniać. Wejdźmy sobie na przykład teraz na ten przejazd. Łohoho, już koniec? Dobra. Wywalmy tą belkę, ona nam zleci w dół tak czy siak. To nie ma problemu, bo i tak będzie leżała na polu. Dobra, już. Widzicie, jakieś modernizacje też tej 40 raczej nie będziemy nic robić, bo troszeczkę tych pieniędzy jest odłożone na właśnie na tą wiatę, którą będziemy budowali już niedługo. No, budowali, stawiali na gospodarstwie. Ale też trzeba pojechać po ziemię, także to jest kwestia jeszcze no około 2 tygodni, żeby z tym wszystkim się powyrabiać, bo teraz są prace w polu i trzeba to wszystko po prostu pokończyć i dopiero wtedy będziemy mogli cokolwiek myśleć nad rozbudową tego gospodarstwa.
No patrzcie, prawie w ogóle błota tutaj nie było. Tutaj jest kawałeczkiem, a w tym miejscu co akurat... A nie, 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 tutaj jest. Dobra, przestało pipczeć. Widzicie, mówiłem, że tutaj będzie więcej tych belek akurat już z tych następnych przejazdów. Trzeba będzie jeszcze tą prasę umyć, zanim ją odstawimy, bo wiadomo, no brudnej takiej nie będziemy zostawiać. Dobra, tamta beleczka też już gdzieś sobie poleciała. No i teraz tak, czy uda nam się pojechać po prostu najprościej mówiąc do góry? No właśnie, no właśnie. No zapowiada się tak, że jednak z tego prasowania na tym błocie to nic nam nie wyjdzie. A prasa i tak już jest uwalona i to mega. Do góry oczywiście jest podniesione. Tu sobie te zjazdy, jeżeli chodzi o błoto, to najprawdopodobniej sobie porobimy no później, gdzie będziemy... Boję się też jakoś... Ajajajajajajaj, myślałem, że troszeczkę z takim lekkim rozpędem to się uda. Ale jak widzicie, po prostu to się nie udaje. Wow, jak nam go przekręciło. No nie wiem, czy coś z tego będzie, czy nic z tego nie będzie. Pojedziemy sobie do góry i po prostu wjedziemy za tym błotem, bo wiecie, no nie ma sensu próbować, jak i tak wiadomo, że nie wyjdzie nic z tego. Tutaj jest końcówka błota, aha. Koła tylnie się blokują i po prostu tyle jest zjazdy, no nie? Spróbujemy jakoś, spróbujemy. Tylko nie wiem, czy lepiej jednak do przodu próbować, czy do tyłu. Patrzcie, jak to siedzi, no nie? Najlepsze jest to, że to siedzi w ten sposób, że tutaj nie ma tego błota, a... Spróbujmy bez prasy troszeczkę odjechać na to właśnie... Aha, prasa nam tak czy siak zleciała w dół, także jest lipa. No! Jesteśmy w górze. Dobra, możemy sobie prasować dalej. Jeszcze troszeczkę zeszło, żeby sobie z tym poradzić. Ale tu właśnie najgorsze jest to, że to takie malutkie bardzo kawałeczki zostaną, bo tego błota no nie ma jakoś nie wiadomo ile, ale jak już jest co niektórym miejscu, no to wiadomo, może nie tak, nie zajmuje mega dużej powierzchni, ale błota jest dużo, no nie? Oczywiście orężatka Helena na spokojnie, tak jak zwykle musi być, jak widzicie ta belka uciekła, no przez pole sąsiada praktycznie całe i jeszcze na pole innego sąsiada, także gratulujemy tej belce, gratulujemy. Trzeba będzie od razu, może i w następnym odcinku nawet i pozbierać te belki, no bo wiadomo, że jeżeli ktoś będzie chciał sobie te kartofle kopać, chociaż no wiadomo, że one nie są jeszcze jakoś mega przygotowane do tego do kopania, bo są to jeszcze maciny, ale tak czy siak no raczej pasowałoby to ogarnąć, żeby potem no nikt nie miał pretensji do nas, że nasze belki leżą na ich polu. No rękami tak czy siak może ją sobie przestawić, bo to nie waży nie wiadomo ile, także popchnąć ona się poturla, no podnieść no to wiadomo, że nie podniesie, ale o tak od syna spokojnie raczej każdy poradzi.
No i z tamtego przejazdu nie liczyłem, ale z tego już mamy chyba ze 4. Aha, patrzcie, świetnie, świetna robota. A klikałem V, tylko że chyba klikałem i właśnie tak się stało, że jednak się nie kliknęło. Ja pierdzielę. Ale brudna, ale brudna. I też ten odcinek oglądacie w czwartek. Zawsze są odcinki w środę, o tym pamiętajcie. Ale ze względu na to, że we wtorek no jakoś tak nie było odcinka, no to wszystko to się poprzeciągało. Ze względu na to, że ocenianie modów było w środę, w czwartek macie tą serię, także Gospodarstwo po dziadku nie będzie w piątek tak jak zwykle, tylko będzie w sobotę. No i jakieś top 5 bym chciał nagrać w końcu, tylko jak wiecie, no ja cały czas mówię, że no chciałbym nagrać, a potem się nie mogę zabrać do tego jakoś. I cyk, kolejna beleczka. Mamy, opuszczamy. Dobra, lecimy dalej. I elegancko na tym biegu sobie będziemy cały czas lecieć. No i patrzcie, jeżeli byśmy chcieli teraz tędy jechać, to tabelka tak czy siak nam będzie przeszkadzać. Tabelka tak czy siak będzie nam przeszkadzać. Dlatego nawet nie wiem, którym przejazdem teraz lecieć, bo może tym ostatnim, no chyba tym ostatnim, bo tutaj nam zostało no niedużo i później sobie zrobimy ten jeden, a ten ostatni no raczej tak czy siak nie starczy czasu na to wszystko, żeby wam wszystko pokazać po prostu. Bo też nie chcę robić jakieś nie wiadomo ile trwających odcinków. Tak moim zdaniem 20 minut to jest góra, jeżeli chodzi o odcinek, taki, który się przyjaźnie po prostu ogląda, że wiecie, że sobie obejrzycie 20 minut i nie zajmie wam to nie wiadomo ile czasu. Co niektórzy powiedzieli, no ale przecież 10 minut tak czy siak wystarczy i tak będzie więcej reklam i w ogóle. Ale to nie o to chodzi, tylko chodzi o, żeby cokolwiek z tej gry wam pokazać. Jeszcze będziemy zbierać, cel dotacji będzie na kierownicę do FS-a 17. Jakąś, tylko nie wiem jaką jeszcze. Być może nawet i tą oryginalną z gry. Oryginalną zrobioną do gry. Bo no tak, no po prostu to ładniej wygląda, jak się gra na takiej kierownicy. Nie wiem, czy wtedy Blue Yeti to jeszcze pasowałoby jakiś statyw kupić, albo to taką, wiecie, no statyw statywem, w sumie to też się tak nazywa, ale wiecie, żeby to wisiało nade mną ten Blue Yeti i by to dużo, dużo wygodniej było. Teraz oczywiście nie narzekam, ale gdyby miała tutaj dojść jeszcze kierownica, no to faktycznie taki statyw to jest naprawdę mega, mega rzecz. Dobra, i lecimy sobie dalej. Cyk, trójeczka.
CB jest, radio jest, które nie działa. Takie oto bajery, deska jest, na desce też może ktoś sobie posiedzieć, czy nawet i kamerkę GoPro można sobie postawić i nagrywać, co tu się dzieje. No i teraz tak, pojedziemy sobie, to sobie zgarniemy i pojedziemy sobie tamtym jednym przejazdem, tak jak mówiłem, a potem sobie dopiero na koniec, wiecie co, poprawimy tamten jeden i ten środkowy nam tylko i wyłącznie zostanie. A tabelka, powiem wam, że nie spadła. Przesuniemy ją lekko przodem traktorka. Źle to zrobiłem lekko, jeżeli mamy to przodem posunąć. W ogóle no właśnie, tabelka już dawno powinna się tak zachować, jak teraz się zachowała, bo tak. Dobra, V opuszczone, przejedźmy sobie tak. Żeby to zebrać do końca, tam troszeczkę źle nam to wyszło. Ale tu już możemy sobie polecieć całym tym rzędem, a tam przy tym błocie może po prostu sobie już to odpuścimy, bo na taki malutki kawałeczek też nie wiem, czy jest jakiś mega duży sens, żeby jechać i to zbierać. Tych belek i tak z tego kawałka, no cała przyczepa ta Sipma na 100% będzie. Bo tam chyba na taką, no cała przyczepa Sipma. Tak się spojrzałem na ten tytuł i mówię, przyczepa Sipma, przyczepa Autosanka oczywiście. Tych okrągłych belek no raczej cała będzie na 100%. No czemu? Czemu to się tak dzieje, że ja zapominam tego opuścić? I cyk, opuszczone. I możemy lecieć. No i te kartofelki ładnie nawet. Wow, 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 tu trzeba pamiętać. Napiszcie w komentarzu hashtag belka, żebym po prostu pamiętał o tym, że ta belka jest w tych krzakach, bo tak to zapomnę i wiecie. I potem szkoda taką belkę zostawiać, jeżeli chodzi o to. Zaraz końcowa, zaraz będzie kolejna beleczka. Tutaj nam wylatywała. Dobra. Dobra, złóżmy. Niech się domknie do końca. Mamy domknięte i możemy teraz znowu lecieć. Tam dwie belki widzę koło siebie już leżą. No i to trzeba poprawić, co po prostu zapomniałem wtedy opuścić tą prasę do domu. Tam widzę, ktoś New Hollandem robi, tylko że to jest... Nie, teraz tego nie widzicie, ale o tam w oddali widać New Hollanda. Czyli coś tam, coś tam ktoś robi w polu. No widzicie, nawet takie New Hollandy stać ludzi, no nie?
My to byśmy nie mogli kupić takiego na serię, bo cała seria by się po prostu zepsuła, jakbyśmy kupili coś takiego na serię, ze względu na to, że no sama nazwa mówi zadłużone gospodarstwo, a no raczej jak ktoś ma długi, no to raczej sobie takiego New Hollanda nie kupuje. No chyba że sobie kupił takiego New Hollanda i wtedy ma długi, prawda? No to wtedy to zmienia postać rzeczy. Ale to jest całkiem, całkiem co innego. Myślałem, że wam jeszcze pokażę mycie tej prasy i w ogóle, ale nie, bo jak patrzę już 16 minut odcinka, to po prostu wiem, że tego nie zdążę. Nawet jakbyśmy całe pole mieli robić, to by było ponad 20. No tak jak mówiłem właśnie z tą długością odcinków. No nie, ja nie mogę, no znowu. Znowu nieopuszczone było. Fajna sprawa, no nie. Ale tak sobie myślę, no tyle już przejechaliśmy i nic się z tego nie dzieje. Aha. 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 Co to się stanęło? Czemu tego ja podczepić nie mogę? No i znowu są koła w górze, ja pierdzielę. No po prostu nie, po prostu... Czajcie, że nawet ciężko mi uwierzyć w to, co się dzieje właśnie. W to, co się dzieje, że ciągnik taki porządny jak ten może utknąć w zaoranym polu, no nie, czajcie? Ja tego nie czaję i po prostu tym akcentem chyba skończymy ten odcinek, bo no się stało, co się nie powinno stać. Nie wiem czemu po prostu tędy się nie da przejechać. No wiadomo, orka i w ogóle i to się może blokować, ale no to jest mocny ciągnik w teorii. No i zostało nam jeszcze parę przejazdów, ale to sobie skończymy już kiedy indziej, po prostu nie na odcinku, 18 minut za nami. Także się z wami żegnam, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i udostępnijcie ten odcinek, aby było jeszcze więcej widzów i jeszcze fajniejsze odcinki. Także na razie.